Myślę, że na początku nie, ale po jakimś czasie pracy z zespołem i kiedy zobaczyłem, że mamy naprawdę potencjał na tle innych rywali, doszła do mnie taka gdzieś tam nutka nadziei, że jesteśmy w stanie naprawdę powalczyć o te wysokie miejsca w tym sezonie. Potem oczywiście nastąpiły jakieś tam problemy Resovii, problemy Stoczni Szczecin, czyli dwóch takich drużyn, które gdzieś tam na papierze mogły być plasowane przed nami, ale oczywiście wygraliśmy z tymi zespołami dwa spotkania, także pokazaliśmy, że będziemy od nich lepsi. Wygraliśmy również wiele innych spotkań z tymi potentatami w pierwszej rundzie i w drugiej, także no nie, myślałem, że pójdzie troszeczkę gorzej, ale z biegiem czasu, kiedy też trener powiedział, co on myśli o tym sezonie, jakie ma przeczucia, też tchnął w nas jakby takie siły. No, tak jak mówiłem wcześniej, my uwierzyliśmy w siebie, po prostu zobaczyliśmy, że mamy potencjał. Może nie ma takich gwiazd gdzieś tam, ale jest naprawdę grono chłopaków, którzy ciężko pracują na treningach i na każdym treningu dają z siebie wszystko i to przyniosło na pewno w dłuższym okresie czasu efekty w postaci właśnie nawet może czwartego miejsca po rundzie zasadniczej. Mam już dwa brązowe medale w Plus Lidze z drużyną Jastrzębskiego Węgla, ale wiadomo, nie grałem wtedy, nie byłem wtedy na boisku, gdzieś tam wspomagałem ten zespół z ławki na treningach. Tutaj mam szansę jakby powalczyć gdzieś tam w szerszym, po prostu na boisku o ten medal. Na pewno to są dla mnie coś nowego, ale na to pracowałem praktycznie całe życie, żeby właśnie gdzieś tam grać i zdobywać te trofea. Możemy skupić się już na playoffach pełną parą. Spełniliśmy jakby swoje zadanie właśnie tego awansu do szóstki, a teraz po prostu co ugramy, będzie nasze. Trener powiedział przed sezonem, że te play-offy będą dla nas czymś dużym, ale zaznaczył, pamiętam to bardzo dobrze, że on sam nie wie jeszcze, na co tą drużynę stać. Czyli chodziło mu o to, że te play-offy to taki cel, ale później w play-offach już jest otwarta droga do tego, żeby zdobyć jeszcze coś większego. Tak jak mówisz, powalczyć o jakiś medal, może gdzieś tam być wyżej, bo no to jest sport. Pokazaliśmy oprócz Zaksy chyba i Jastrzębia, resztę drużyn pokonaliśmy z tych playoffów po dwa razy, czasem nawet, więc to będą sprawy otwarte. Na pewno mamy swój atut naszej sali, który będziemy chcieli po prostu tam walczyć i zwyciężać i potem jechać z taką spokojniejszą głową, załóżmy, na rewanż.